Cześć, z tej strony Dominik i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Bed Wars. Dzisiaj będę sobie grał z moim bratem.
Cześć.
Link do kanału brata macie w opisie oraz w prawym górnym rogu w karcie. Subskrybujcie mój kanał oraz brata, ponieważ do końca roku lecimy po sto subskrypcji. Te upragnione sto subskrypcji, które chciałem dobić co najmniej właśnie do końca roku. Myślę, że jest to możliwe, ponieważ mam dziewięćdziesiąt osiem sub-, e, sorry, sorry, osiemdziesiąt osiem subskrypcji, więc niedużo brakuje. Tylko dwanaście subów. Jeżeli filmik Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, ponieważ bardzo mnie to motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. No i myślę, że tak siedem łapek w górę to challenge na dzisiaj i startujemy z kolejnym odcinkiem z Minecraft Bed Wars razem z moim bratem albo solo. Nie wiem jeszcze, w każdym razie pamiętajcie, żeby te siedem łapek zostawić. dwadzieścia łapek w górę to jest nowa seria na kanale Minecraft yy, Survival. Także pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Ja już nie przedłużam. Lecimy. Jesteśmy w pierwszej arence. No, jesteśmy różowymi. Super kolor. No, widzę tutaj nawet szybko leci żelazo. To dobrze.
Ja buduję drewnem.
To bardzo dobrze. E, tutaj na diakcy, co nie iść? I potem do białego chyba.
Tak, na diaksy, no.
Jest biały, no. Okej, co tam biały? Okej, oni chyba na razie wełnę z tego co widziałem.
Oni mają endstone.
Endstone już? Oho, bo biały już tutaj jest. Okej. Okej, on jest słaby. Powiem ci, że jak ja z nim wygrałem.
A ty miałeś dosyć długą przerwę niedawno.
No właśnie, o to chodzi, dlatego mówię, że jak ja z nim wygrałem.
No to to jest właśnie bardzo słaby.
Idziesz?
Tak, ja tak już jestem.
T N T weź.
A nie mam, bo już jestem za tobą.
No to jak chcesz to rozwalić? Aha, bo to jest drewno chyba.
Nie, pod drewnem jest endstone.
Ej, dobra, nieźle z nim.
No.
Dobra, osłaniaj, ja będę spróbuję łapką zniszczyć. Nie no dobra, nie da rady. Trzeba coś kupić, jakieś T N T albo kill off.
Kilof chyba będzie bardziej opłacalny.
No. Chociaż T N T szyb... Nie, ja kupiłem T N T, a myślałem, że do nas idzie już. Bo szybciej zniszczy. Kilofem mi się nie chce kopać.
Ja poczekam y, siedem sekund i kupię Sharpnessa.
No. Potem dawaj. No, zbrojkę wiesz.
Prota.
Protę właśnie.
O nie, mnie zwalił.
Ej, co, co, co jest? On obok mnie przeszedł normalnie.
Jakieś lagi straszne.
Ej, dobra, ja go nie mogę bić. Rozwal go, mi się już nie chce wracać, nawet jeśli nam łóżko zniszczy. Okej, bo one... Oni nie grają dobrze, no ale lagi są niestety.
Nie zniszczył nam?
Ja też go nie zniszczyłem. Bo strasznie lagi.
Ale co jest z nim? No, no, zniszczy przez te lagi, no serio. Dobra.
Jeszcze mnie rozwalił.
Ja go rozwaliłem. <laughs> Ale co ja teraz? Sam już nic nie widziałem.
Jeszcze idzie już na diaksy i do ciebie będzie.
Już jest u mnie?
E, nie, dopiero na diaksy idzie. Ale Aqua do nich idzie.
A to git. To git. Może Aqua się nim zajmie, a mnie obuduje. Co bym chciał. Aha, dobra, to nie ten, nie ten, dobra, git. Gdzie jest ten fireball?
Już jest u ciebie.
Kto? A. Aha, zbudowałem. Dawaj, dawaj, chodź gościu. Aha, dwóch. Okej. No dobra, już i tak. Z dwoma nawet nie chciałem się bić, bo i tak bym przegrał. Okej, mamy już drugą arenę. No tutaj niestety żelazo wolno leci.
No, ja tutaj obuduję tylko wełną.
Okej. A ogólnie zobaczę, albo nie, dobra, najpierw leci.
Albo dobra, stać mnie na drewno, to kupuję.
Ale nie, bo ja miałem iść, wiesz, zobaczyć mapę, jednak zaczekałem, aż będzie mnie stać na wełnę. Dobra, tu, aha, dobra, to, a to ta mapa, dobra, wiem już, która to jest. Z początku nie wiedziałem za bardzo, która to jest.
No to takie fortepiany czy to pianina.
To nawet niedawno w nią graliśmy. Okej, ja już lecę do czerwonych.
Okej. Ja już skończyłem obudowywać łóżeczko. Jest wyżej od ciebie prawie.
Ale zwaliłem go. A drugi gdzie jest? Gdzie on jest? Aha, dwóch!
Zwaliłeś go. Przed chwilką zwaliłeś. Dobra.
Okej, już?
Tak.
Ty szybko, nieźle poszło. Dobra, ja tego.
Spoko.
Tylko nie wiem, czy to oni mają lagi, czy to my mamy.
A nie wiem. Możliwe, że oni.
No, bo jeden nic chyba tak.
Za bardzo nie robi.
No, no, powiem, że szybko, git, git, podoba mi się. Jak tak szybko rozwaliliśmy jeden team, nie?
No.
To, to ja już teraz lecę na emeraldy od razu. To tam się zajmij. Potem trzeba do zielonych polecieć. Mają dużą bazę, widzę.
Okej, to ja na diaksy idę.
Chociaż nie, to drewno.
Nie ma tak.
Mają tak jak my właśnie, no. Na razie są pojedyncze emeraldy.
Chyba ktoś pozbierał, bo już powinny być podwójnie.
No, za minutę na jednym generatorze widzę. O, tu już widzę podwójnie są. To nie wiem, czy ktoś zbierał, czy nie.
O nie, zieloni idą.
Do nas?
Na diaksy. To szybko idzie.
Siedem.
Do nas idą.
Aha, no widzę. Siedem, siedem emeraldów mam. To obsa trzeba ich zaskoczyć jakoś obsem. Wiesz?
Okej, on jest dobry.
Dobry.
I zabrał mojego, moje diaksy cztery.
O nie, jak on mnie teraz rozwali jeszcze. Nie no, rozwali mi, ucieka z emeraldami, musisz go rozwalić. Niemożliwy on jest. Jakim cudem?
Nie no, rozwal go, weź.
Lagi mam straszne.
I uciekł.
Jeszcze chyba spadłem.
Uciekł. Uciekł.
Tak.
No niestety. No to z nimi to już
Jeszcze moją wełnę wziął.
Z nimi to już klapa.
No.
No nawet nie wiem, czy jest sens do nich iść. Albo wiesz, wiesz co, T N T. Aha, bo do nich jeszcze różowy idzie.
Aha.
Ty to super, spróbuję od...
Ja razem.
A nie, myślałem, że od tyłu dam radę, ale nie. Nie z nimi. A, bo tu był taki ten, z żółtą rangą, a to żółta ranga to... Może, wiem, że można kupić, no ale...
Jeszcze go nie zwaliłem chyba. A nie, zwaliłem.
Przeważnie to lepsi mają.
Dobra, zwaliłem. Nie, zabiłem od razu.
Jak jakimś cudem nam się uda ich rozwalić, no to...
Przynieś diaksy i kup prota.
To trzy zostawiłem, wiesz, ja idę ich tutaj.
A to spoko, jeszcze powolne.
Czekaj, czekaj, bo ich chyba w bazie nie ma.
Ja powolne kopanie kupię i prota.
O nie, już prawie rozwaliłem, bo oni byli na tym, na piecyku.
Dobra, stać mnie na T N T.
Okej.
I już mam.
Ich to by się przydało tam w, w dwa firebole, albo jeden chociaż puścić do nich. No już mnie zobaczył chyba. No, no zobaczył. No nie udało mi się ich rozwalić niestety.
No nie, z T N T spadłem.
Właśnie, oni się jeszcze zbroili wtedy. Co ci mówiłem, że jest na piecyku, okej. Aha, jeszcze laga takiego miałem. Okej.
Aha. Aha.
Kto? Kto?
Nie wiem.
Jeszcze muszę się odrodzić. Okej, odrodziłem się.
Ja też się odrodzę. Pink. Na niewidce.
Serio? No nie wierzę.
No nie. Zielony był jeszcze w dodatku na niewidce. To był albo pink, albo zielony.
Ty, ja na shifcie stoję na razie. Okej. Stój, czekaj, czekaj. Ty, niemożliwe, widzisz to? On mnie nie widzi.
Kto? Aha.
A zobaczył je! Nie wierzę, jakim cudem mnie nie widział.
Jeszcze drugi idzie.
Dobra, już nie miałem szans z nim. Okej, to już chyba będzie teraz ostatnia arenka, trzecia. O, jak szybko. Ja się nie spodziewałem, że tak szybko będzie.
O, w końcu inna mapka.
No, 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 fajnie szybko leci to żelazo. To git.
Nie, daj to złoto.
No ja wyrzuciłem. Czekaj, gdzie by tu iść? Na diaksy myślisz?
Mm, tak, na diaksy idź, ale i tak pójdę do nas prawdopodobnie z boku, to ja się nimi zajmę. O nie, kupiłem T N T zamiast drewna.
No to dobrze może nawet.
Oni mają odsłonięte łóżeczko.
Kto?
Bieli.
Okej, nie wiem, co bieli robił w ogóle. Co, on, co ten gościu robi. Czy on chce się zabić, czy co? Z takiej wysokości. I tak mnie pewnie roz... A jednak.
Bieli.
<laughs> Ja?
No.
Ej, uważaj, na górze już jest go.
No nie, i spadłem.
No to teraz to, to na hita miał mnie, no to niczym się szczególnym nie popisał. Ale już myślałem, że... Oj, oni już tu są. Okej. Dobra, chodź.
Okej, myślał, że mnie zwali.
Aha, my tak mamy tylko łóżko budowane, serio. Dawaj, dawaj. No o właśnie, tak poleciał, git. Właśnie tak chciałem.
O nie, mnie zwalił. Drugi nam niszczy.
Zero, zero H P. Nie.
Niszczył nam. Niszczy.
Koniec.
No. Już po nas. Nie, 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 nie idź.
Rozwaliłem go.
A to dobra.
Przynajmniej taki odgłos był. Ty, trzeba by się gdzieś schować chyba. Albo nie wiem. Dawaj, tu będziemy się bronić w bazie, co?
Okej, ja mam fireballa. Tutaj jeszcze T N T. O, idzie.
Idzie, idzie. Git. Ale to znaczy, wiesz, mogłeś bardziej tam, żeby spadł. Albo od tyłu, żeby jakiś nie zaszedł.
Spadł.
Już?
No.
Okej.
Ja niszczę dojście do nas.
No właśnie miałem mówić, żebyś, <clears throat> żebyś niszczył.
Jeszcze pójdę po diaksy, chyba że oni już wzięli.
Dobra, mam na wszelki wypadek trochę tej.
Mamy jednego diaksa. Dobra. Niszczę.
Okej, oni mają i tak dużo wełny.
Wracaj, wracaj.
Już tu idzie jeden.
Wiem, wiem. Mają prota.
A co on tu?
Poczekaj, poczekaj. No nie, mnie rozwalił.
Oho, ja mam pół, pół, pół H P. No, no to teraz to... Koniec.
No tak jak oni mają tutaj dojście, to ich nie zwali z fireballa.
No. Okej, dawaj, dawaj, kolejną arenę. Ja, nie, mnie już nie ma.
Aha.
Ja pół H P miałem i tamten miał mnie na hita. Dobrze, tutaj się zaczyna kolejna arena. A ja już w tym odcinku no po prostu go zakończę już. Żegnam się z wami.
Cześć.
Cześć.